Udało nam się, że tak powiem, wspólnie z mieszkańcami wygrać. To jest trzydzieści tysięcy na proekologiczne projekty, a nagroda dla firm to jest objęcie patronatem torfowiska w Biebrzańskim Parku Narodowym.
Art-Com okazał się najbardziej aktywną fizycznie i zaangażowaną firmą w Polsce. Jaworznicka firma wygrała wyzwanie Healthy Cities od Lux Med, a najbardziej aktywnym jej pracownikiem okazał się Sebastian Pycia, który nabił pół miliona kroków. Wyzwanie Healthy Cities to coroczna inicjatywa organizowana przez firmę Lux Med, której celem jest promowanie codziennej aktywności fizycznej. Uczestnicy przez cały miesiąc są mobilizowani do ruchu i nabijania kroków. Inicjatywa jest skierowana zarówno do firm, jak i miast, a jej tegoroczna edycja odbyła się w czerwcu. W tym roku udział wziął ponownie Sebastian Pycia, a wraz z dziesięcioma innymi osobami z firmy Art-Com przez trzydzieści dni konsekwentnie starali się uzyskać jak najlepszy wynik.
Wszystko zależało od tego, no, i, i gdzie, jak ktoś po prostu wykorzystywał te kroki, czyli czy ktoś przychodził do pracy na nogach, jeden kolega parkował gdzieś na, dalej od firmy i dochodził do firmy na nogach, więc różnie to było.
Nagrodą za ten sukces jest objęcie patronatem torfowiska, które znajduje się na terenie Biebrzańskiego Parku Narodowego.
Wygraliśmy to wyzwanie w skali firm do pięciuset osób w całej Polsce.
Kluczem do zwycięstwa była codzienna aktywność. Uczestnicy musieli każdego dnia nabić minimum sześć tysięcy kroków, a dodatkowe punkty można było zdobyć między innymi za realizację indywidualnych wyzwań, przekraczanie celów oraz za zwiększoną aktywność przez weekend.
Kluczowe było, żeby to robić codziennie. Czyli nie liczyło się, że ktoś zrobił czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy, ale w wyzwaniu ogólnie liczyła się systematyczność, czyli trzydzieści dni pod rząd każdego dnia robiąc te sześć tysięcy kroków pozwoliło nam wygrać to wyzwanie.
Najlepszym pracownikiem Art-Com w tym wyzwaniu okazał się Sebastian Pycia, który w miesiąc nabił pół miliona kroków. Średnia liczba kroków wahała się między trzysta a siedemset tysięcy, jednak system najbardziej nagradzał regularność.
Rok temu brałem udział, więc wiedziałem, jak te punkty zdobywać i mi się udało tych punktów zdobyć najwięcej.
Wysoki wynik Art-Com pozwolił również na zwycięstwo w rankingu miast. Jaworzno za zwycięstwo otrzyma trzydzieści tysięcy złotych na realizację inicjatyw proekologicznych.